Witam w bardzo emocjonującym spotkaniu Ligi Mistrzów. Tutaj Maka Paka F C i Maka Sraka F C. A więc my już bez przecinania, znaczy przeciągania zaczynamy. Tutaj rozpocznie się ten legendarny mecz na środku boiska. Dobrze. E, my rzucamy tym liściem. A, pan chyba poszedł się odlać. No dobrze.
To ja wybieram liścia jako łyżkę.
Co? Nawet nie po... My rzucamy liściem. Kto będzie ten?
Ja liścia.
On wybrał liścia. Dobra, no to sprawdzamy, co wypadnie.
Liść zaczyna.
Wypadł liść. Zaczyna!
O!
Nie dyskutuję się! Zaraz ci czerwoną kartkę wyciągnę! Zaraz ci czerwoną kartkę wyciągnę! A teraz już! Idź! Tutaj! Dobra. Nie umiem gwizdać, ja nie mam gwizdka! Start! O! Ale on jest pro! On jest pro, pamiętaj! A! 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 On jest pro, nie to co ty! Uwaga! Jeden, jeden, zero. Start! Co? Co? Jak on to zrobił? Nie wierzę! No nie, kontuzja! Oto przepiękni kibice naszych drużyn! Jeden, jeden. Dobra, start jest jeden, jeden. Grajcie! O! Nie spodziewałem się tego zagrania! Nie spodziewałem się tego zagrania! O! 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 Nie ma auto! Rożny jest! Rożny! A, o, o, kontuzję! Żółta kartka! Żółta kartka! Żółta! Żółta kartka! O! Żółta kartka! On strzelił! Jak? On strzelił!
Przerwa! Dzień dobry, panowie komentatorzy. Jak państwo uważają po tym emocjonującym dwa jeden w połowie, kto wygra mecz?
Ogólnie, ym, no, y, nie możemy, nie można mieć innego zdania niż to, że to, co się dzieje na boisku, to jest totalne, no.
Żółta kartka! Ja jestem sędzią, schodzisz!
A, mm, serio.
Schodzisz! Druga żółta kartka! Schodzisz! Schodzisz! Co pan uważa na temat tego spotkania, panie kapitan Laczek?
To spotkanie to nic.
Co?
Zasubskrybuj kanał Kapitana Kapitana
Autopromocja nie ma! Wypad! Żółta kartka! Druga żółta kartka!
Kapitan Laczek!
Tylko cyborg trzy! O, czerwona kartka, szukałem jej. O! O! Muszę to sprawdzić w warze! Dobra, muszę wejść do siedziby war i sprawdzić, czy tam faktycznie był faul.
Kolego, mam pieniążki!
Co? Co to jest?
Pieniądze.
To poka pokaż mi, patrz.
To jest warte cztery miliony.
Po pokaż mi, co to jest.
To jest warte cztery.
To, to jest niebieska kartka, do mojej kolekcji mi brakowało!
No, ty...
Co?
Okej.
Co mam zrobić, żeby ją dostać?
Nie musi, nie możesz mu dać karnego.
Okej, okej! Nie ma karny!
Nie!
Co?
Ale on mi na
Co ty chcesz? O ty! A! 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 Karny! Już!
Cristiano Ronaldo!
I dobrze ci tak! Dobrze!
N'Golo, N'Golo, kan.
O! Ale on to wybronił! O! O! A! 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 Nie przejmuj się, i tak wygram! Kurde! Start! Yo!
O, o! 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 Rożny! Rożny dla Maki Paki! O, ale umiejętności... O! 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 O!
Nic nie widzę, sędzio, przez te coś dziwne na mojej twarzy.
O! Nie ma rożnego! Wybił! Out!
Dreamy eyes for me!
O! Sergio Ramos! O! Wykonuje out! O! No! O! Cieszynka! O! Cieszynka! Już! O, ale on jest pro! Pomogę mu trochę, bo mu się zbiła z tropu piłka. Dawaj, panie prosie! Ale on jest prosem! O!
Zasubskrybuj kanał Kapitan Laczek.
O ty! O ty, autopromocja! Co mówicie? Co? A! Dobra, to te dziesięć złotych w gotówce to po meczu, dobra? Dobra. Faul był! Na trawie! Na trawie było! Dobra, teraz karne! Kto pierwszy strzela? Rzucamy liściem! Tutaj jest jakiś...
Ja wybieram liścia!
Okej! To nie jest liść! To jest trawa! On pierwszy strzela! On pierwszy!
Nic nie widzę.
Strzelaj! Co?
Daj pan jeszcze jednego rzuci.
Złotówkę mi dadzą za to. O, nie trafił! Czy to był gol?
Tak.
Muszę V A R sprawdzić! Koniec meczu! Schodzisz!
Okej.
Okej. Cześć!
Hello.
Ach, te super spotkania.